No i cześć i czołem. Widzę, że chyba wszystko sprawne jest. Dobra, to co? Patrzymy sobie troszeczkę na komiksy. A może troszeczkę jednak za daleko, ale no nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Eee, od czego by tu zacząć? Od kolekcji zaczniemy, zazwyczaj od tego się zaczyna. No, zazwyczaj od tego zaczynam ostatnio. Eee, czyli co to jest? Wielka kolekcja komiksów D C, Superbohaterowie i Złoczyńcy, tom sześćdziesiąt siedem. Eee, Superman, Odrodzenie Legendy. John Byrne tutaj jest e, autorem głównym, bo też i chyba rysuje. Zobaczymy. Scenariusz i szkice John Byrne. Tak jest. No, komiksik z lat osiemdziesiątych. Ale z wielką przyjemnością sobie zakupiłem, bo muszę przyznać, że, że tutaj te komiksy są na wysokim poziomie. Jeszcze sobie tylko zobaczę. Nie, dobrze, w porządku, ładnie widać. Eee, na wyjątkowo wysokim poziomie. Pięknie rysowane. No i też wspomnień czar, bo to komiksy w dużej części wydawane przez T M Semic. Tutaj chyba nawet ze trzy zeszyty wydane przez T M Semic. Jeszcze jakbym jakąś okładkę znalazł. No to akurat chyba nie. Tutaj początek też chyba nie. Ale na pewno, na pewno są tutaj okładeczki. O! Tą okładeczkę mm, starsi czytelnicy na pewno kojarzą, bo to już po prostu u nas w Polsce T M Semic wydał hu, no, dziewięćdziesiąty może pierwszy, drugi rok. Chociaż może się mylę, może nawet i dziewięć, nie, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, tak mi się kojarzy. Także mamy tutaj naprawdę kawał dobrego komiksu w twardej oprawie. No już teraz po pięćdziesiąt złotych chodzi, także inflacja Hachette już dogoniła. I po prostu, i po prostu mamy tutaj, mamy tutaj podwyższenie ceny. O, Darkseid. Chyba jeden z najlepszych Darkseidów. To Darkseid właśnie z tamtej epoki. O, tutaj gdzieś powinien być.
Bo tutaj też kadry kojarzę z Team Semika. Nawet mam te zeszyty z Team Semika, ale nie będę wam pokazywał, bo, bo są w niezbyt dobrej kondycji. Trzymam je, bo, bo to po prostu no, wspomnień czar, tak? A były czytane tyle razy, więc po prostu dość mocno się mm, zniszczyły. Także cieszę się, że właśnie takie komiksy teraz wydają. No bo to takie wspomnień czar, sentyment, fajne historie, pięknie rysowane, w twardej oprawie. No i na lata na pewno posłużą. A tutaj wam pokazuję, co w następnych tomach. Zemsta i sumienie chyba raczej na pewno, aby tylko było w Empiku, to, to na pewno sobie zakupię. Bo to kryzys na nieskończonych ziemiach chyba. Tak? Albo nieskończony kryzys. Nieskończony kryzys. Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze komiksy z kolekcji, które wyszły przed. To jest numer sześćdziesiąt pięć. Szybciutko pokażemy. Zdecydowałem się na, na Aquamana, pomimo tego, że to już też dość, dość stary komiks, ale na naszym rynku mało jest Aquamana, mało jest Green Lanterna, bo zaraz Green Lanterna jeszcze wam pokażę, jak wygląda w środku. Chyba komiksy już raczej niedostępne w kioskach, bo to już, nie wiem, może z półtora miesiąca temu wyszło. Także dalej gdzieś w internecie, jak się spodoba, to czemu nie? Tym bardziej, że jak na lata osiemdziesiąte naprawdę fajne rysunki. No i Aquaman to fajny, fajny superbohater. Zawsze troszeczkę coś innego. Zawsze troszeczkę coś innego niż Superman, niż Batman. Także mm, Aquaman, Green Lantern, Wonder Woman, Flash. Zawsze, zawsze u mnie na propsach. Staram się kupywać te tomy. I oczywiście dodatki. No i co tam wyszło do tej pory? O, Kosmicznej Odysei nie kupowałem, bo już posiadam e, z D C Deluxe. A Egmont po prostu wydał już. Także nie kupowałem. No i Green Lantern. Też lata osiemdziesiąte. Nie kupuję wszystkich komiksów z lat osiemdziesiątych, bo, bo one dość, no, są dość ciężkie do czytania. To już jednak inny sposób narracji, inne rysunki, inne kolory, to wszystko kompletnie inaczej wygląda.
No ale mówię, tutaj się zdecydowałem, bo mało na naszym rynku. No i tutaj też spoko rysunki są jak na tamtą epokę. To fajnie wygląda. No tylko tyle, że, że te kolory mi się niezbyt podobają. I Green Lantern. Nie wiem, czy u nas w Polsce to akurat było wydawane przez Team Semic. Tego wam już niestety nie powiem. Bo Green Lanterna e, praktycznie rzecz biorąc w ogóle mm, w ogóle nie zbierałem. Ale, ale teraz sobie nadrabiam. Super. Dobra, coś twardo układkowego. Bo jak już od twardy zaczęliśmy, to twardo. Najpierw pokażę wam e, prezencik e, od mojego siostrzeńca, dzięki młody. Mm, Maus. Wydanie zbiorcze. Już komiks od paru lat dostępny na naszym, na naszym rynku. Tak to wygląda z tyłu. E, no i historia. Hmm, historia. E, historia drugowojenna. Nie wiem, jak to inaczej nazwać, tak żeby to ładnie brzmiało. To historia de facto e, Żyda żyjącego podczas drugiej wojny światowej, tak. E, no, ukazująca nam realia mm, tamtego czasu, tak. Jeśli dobrze kojarzę, to po prostu ojciec opowiada swojemu synowi o tym, co się działo podczas drugiej wojny światowej. Świetny, naprawdę świetny prezent, bardzo trafiony. Przez dłuższy czas yy, yy, no miałem ochotę już sobie zakupić, tak? No ale zawsze coś, coś innego, coś innego. Ojej. Ojej. O, mamy awarię. O, ale udało się naprawić. Chyba. Dobra. Dobra, nawet nie będę wycinał. Także przygotujcie się na, na <laughs> tego typu zdarzenia. Chociaż może powinienem wyciąć, nie wiem. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. A co do Mausa, no rysunki jak widzicie. Bo tutaj przede wszystkim chodzi o, o historię, tak?
A historia jest oczywiście prawdziwa, to nie jest żaden wymysł, bo autor to właśnie ten dzieciak, który słucha, słucha historii swojego, swojego ojca. Jak widzicie, obozy koncentracyjne i fajny pomysł na przedstawienie tych bohaterów, tak, bo, bo no, Żydzi są tutaj przedstawieni jako, jako myszy, a Niemcy jako koty, także, także no ciekawe, ciekawe. No, mówię, na temat rysunków nie będę się wypowiadał, bo to po prostu, po prostu bardzo proste czarno-białe rysunki. No tutaj chodzi przede wszystkim o, o historię, ale wydane naprawdę bardzo ładnie. No fajna sprawa, po prostu fajna sprawa. Dobra, ee, co tam zobaczmy? Kolejny tom mm, Batmana, mm, No Man's Land. Wstrząsy wtórne, tom drugi. No Batmana już naprawdę <laughs> z lat dziewięćdziesiątych Egmont nam uzupełnił na maksa, naprawdę na maksa. Teraz bym chciał właśnie, żeby Egmont wziął się troszeczkę za właśnie Supermana, za Wonder Woman na przykład. Mm, bo tutaj te wielkie historie z Batmana, no polski rynek już, już powinien być zadowolony i polski czytelnik powinien być zadowolony. Rysunki z lat dziewięćdziesiątych, historia bardzo ważna. Jedna z najlepszych, jeśli chodzi o Batmana. No cóż, fani Batmana po prostu kupią na pewno, a ci, którzy chcą poznać jedne z ważniejszych historii właśnie tego bohatera, no to no, powinni, powinni po prostu zainwestować. I to tyle w tej kwestii. Oczywiście cena nie jest niska, no ale mówię, no, no jak dla mnie w miarę adekwatna do ilości stron, do twardej oprawy, do papieru. No tutaj akurat w miarę, w miarę. Chociaż, <laughs> chociaż no kto, no kto wydaje na, na te, yy, na tą pasję pieniążki, no to po prostu je wydaje, bo, bo to jego pasja. A tak, jeśli ktoś by chciał z dolotu i zobaczy tą cenę, to, to, to chyba nie bardzo się skusi. No i tutaj jeszcze taki jeden argument, bo doczytałem, że w Polsce to ma być wydane w siedmiu tomach, także, mm, także sporo. Tutaj do tej pory co wyszło? Knightfall, Epidemia, Dziedzictwo, I tutaj kolejny tom, już trzeci, przed nami. W przygotowaniu. Dobra. Kolejny, nieco starszy, o paciach, nieco starszy mm, komiksik, też z lat dziewięćdziesiątych. Niesamowita, nie, zjawiskowa She-Hulk. Pierwszy tom i znowu John Byrne. Pisze i rysuje. Oczywiście tutaj, tutaj nie, tutaj już mamy innego rysownika. Ale za chwilę właśnie będzie John Byrne. I moim zdaniem jedna z najlepszych, z najlepszych e, She-Hulk. No, jak dla mnie najlepsza She-Hulk, bo, e, bo w sumie znam tylko taką. O, tutaj już John Byrne jest. Naprawdę świetne rysunki na, na tamten czas. Nawet dzisiaj jeszcze świetnie wyglądają. A znam tylko taką, bo w sumie na naszym rynku dostaliśmy She-Hulk w kolekcji Superbohaterowie Marvela. Oczywiście tutaj jest, jest zawarta część właśnie zeszytów, które ujawnimy, które dostaliśmy od Hachette. No i tam mi się bardzo spodobała, więc zdecydowałem się, że, że zakupię sobie już w takim fajniejszym, lepszym wydaniu. A spodobało mi się ze względu na to, że po prostu no, przełamuje tą czwartą ścianę. Czyli no po prostu zwraca się bezpośrednio do, do czytelnika, tak? Fajna sprawa. I mi się wydaje, że to chyba ona była pierwsza. Nie Deadpool, tylko właśnie She-Hulk była pierwsza. Bardzo fajny zabieg. No i moje te rysunki są naprawdę fantastyczne. Super to wygląda. No i oczywiście już na dniach tom drugi wychodzi. Także no i oczywiście trochę dodatków można sobie poczytać. Jakieś tam okładeczki. No i w sumie tyle. Także tom drugi już przed nami. Już wkrótce. Mówię, na dniach. Kto wie, czy przypadkiem już nie zamówiłem. Może nawet już jedzie. O, paciach. Dobra. Super. Dobra, teraz coś miękko-układkowego. Co my tu mamy? D C, D C, Marvela. Dobra. Zaczniemy sobie od Marvelków.
Już piąty tom, nie mylę się. Tak jest, numer pięć tu pisze. Nieśmiertelnego Hulka, nieśmiertelny Hulk, Al Ewing, tom piąty. Hmm, chyba już ostatni mi się wydaje, także będzie można się już w końcu za to zabrać. Bo no już sporo, sporo, e, sporo stron przede mną, jeśli chodzi o Hulka. Tutaj oczywiście mm, nagroda Eisnera, bardzo dobre mm, recenzje w internecie, także no, jeśli macie ochotę i podobają wam się rysunki, no to bezproblemowo możecie sobie w to wejść, no bo to jest raczej pewne, że, że to coś dobrego. Ja oczywiście nie czytałem, bo <laughs> czekam na, na skompletowanie, no i chyba się już doczekałem, bo mówię, wydaje mi się, że to chyba już ostatni tom. Jeśli się mylę, to tam proszę mnie poprawić w komentarzach. Ale wydaje mi się, że chyba ostatni już. Tak to wygląda w środku. No, pod względem rysunków yy, nie ma tutaj zbyt dużej różnicy yy, względem poprzednich tomów. Tutaj widać yy, współpraca między rysownikiem a scenarzystą się układała, także, yy, także to taka fajna, jednolita całość pod względem scenariusza i pod względem rysunku w środku. I całkiem fajne te rysunki, nie powiem, nie są, nie są może genialne i nie są w moim stylu, ale, ale są fajne. A tutaj już okładki. I zapo- no właśnie, nie ma zapowiedzi. W przygotowaniu Avengersi, Amazing Spider-Man. No nic, no, no nie ma, nie ma zapowiedzi kolejnego tomu, dlatego no myślę, że to chyba już będzie ostatni. Ostatni tom piąty. Dobra, tutaj mamy Wolverina z mm, Świtu X. No, Wolverine to Wolverine, także musiałem się zdecydować. O, piękna okładeczka. Jim Lee. Tak jest, Jim Lee. Pięknie wygląda, super. No i tutaj już e, to, co ja lubię na pewno, e, jeśli chodzi o rysunki, na pewno są, na pewno są na wysokim poziomie. No i Świt X, no nie oszukujmy się teraz, teraz e, u nas w kraju, no to chyba fani X-Men biorą jak leci. X-Menów lubię.
No i przeczytałem oczywiście wszystkie dotychczasowe tomy. No i to fajna sprawa jest, naprawdę fajna. Ja z czystym sumieniem mogę polecić, bo, bo powiew świeżości po, po poprzednich X-Menach, takich miałkich, nijakich. Tutaj już jest jakiś zamysł, jest jakaś większa historia. No coś się dzieje ciekawego po prostu. No i tutaj mówię, no świetne są te rysunki. Super. No, zobaczmy w zapowiedziach, co my tu mamy. W zapowiedziach mamy, co doszło, co wyszło. Aha, no i dziesięć mieczy przed nami. Także samo dobro. Okej. No i teraz coś z D C. Zaczniemy sobie może od Ligi Sprawiedliwości. Mhm. Który to dam? Tom już trzeci. Liga Sprawiedliwości. Brian Michael Bendis. Brian Michael, dobrze mówię? Brian Michael. Tak, Brian Michael Bendis. W zapowiedziach na razie nic. Nie wiem, różnie, różnie oceniane, różnie oceniana seria. Trudno mi powiedzieć, bo poprzednich tomów jeszcze nie czytałem, a jeśli czytałem, to ich nie pamiętam, co niezbyt dobrze świadczy o tej serii. No ale Michael Bendis to nawet całkiem <laughs> niezły scenarzysta. Oczywiście już troszeczkę nie to co kiedyś, no ale to nadal Brian Michael Bendis, także no nie wiem, jak to ocenić, bo musiałbym po prostu sobie tak na, na, na gorąco przeczytać i wtedy mógłbym coś powiedzieć. Ale tutaj to fajnie wygląda, taki typowy akcyjniaczek. Sporo się dzieje, sporo bohaterów. O, tutaj piękne rysunki, to mi się podoba. Super. Black Adam. Tak, tak, Black Adam. Tutaj znowu fajne rysunki. Naprawdę fajnie to wygląda. O, tutaj to w ogóle fantazji. Ale ładne. O, Wonder Woman jak fantastycznie wygląda.
Nie no, pod względem rysunkowym to na pewno, na pewno mnie to usatysfakcjonuje. Fajnie to wygląda. O, i w zapowiedziach już Mroczny Kryzys. No i super. Co my tu mamy? O, i bardzo szybko będzie wychodzić. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Muszę sobie popatrzeć, czy przeczytałem chociaż jeden tom, ale wydaje mi się, że chyba Ligi jeszcze nawet nie zacząłem. Superman, syn Kal-Ela, czyli Jon Kent, Tom Taylor. No poczekaj, Tom, Tom Taylor, tak jest, dobrze pamiętam. Tom Taylor pisze. O, i Nightwing będzie tutaj, super, bardzo mnie to cieszy. O. No i znowu fajne rysunki. No i tutaj coś ciekawego, coś się znowu będzie ciekawego dziać. A tutaj partner Johna, bo John jest, jak się okazuje, mm, gejem. A, to też ciekawy zabieg. Trochę taka rzadkość w komiksie, no ale widać i tutaj to się zaczyna pojawiać. Ja jak coś, nie mam nic przeciwko, także to, że takie tacy bohaterowie występują, nie wiem, w filmach, serialach, książkach, e, komiksach, no gdziekolwiek, mi to <laughs> w ogóle nie przeszkadza. E, I dla mnie to żadne politykierstwo i tak dalej. Po prostu jest bohater, który jest homoseksualny i tyle. I to tyle w tym temacie. No fajnie to wygląda, fajnie. Ciężka przede mną decyzja, na co by tu się teraz zdecydować. Czytać dalej, bo teraz sobie kończę Kapitana Amerykę. No zobaczymy, zobaczymy. A ten Superman, fajne dwa tomiki. Nie wiem właśnie, czy coś będzie dalej. No już w zapowiedziach jesteśmy. No i dodatków nie ma. No tutaj mamy jakieś zapowiedzi. A tutaj to już chyba nawet zamówiłem, mi się wydaje. Także już niedługo będziecie mogli zobaczyć. Za dziesięć czy piętnaście dni, bo chyba tak wychodzi. Dobra. I na sam koniec Batman, Wojna Cieni. A też spory, gruby komiksik. O, to co, przechodzimy, zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Mhm. Joshua Williamson. Znowu nie jestem pewien, czy ja dobrze mówię. Joshua Williamson. Dobrze, dobrze mówię. Dobrze mówię. Teraz ostatnio zaczynam nieco większą uwagę zwracać na to, kto pisze. Kto rysuje, to tak trochę nie bardzo, no ale kto pisze, coraz bardziej zwracam uwagę na to. Tutaj Joshua Williamson kojarzy mi się całkiem nieźle, także że tutaj coś, coś powinno z tego fajnego wyniknąć. Rysunki są naprawdę bardzo dobre. To już od razu mówię, to świetnie się będzie czytać. Już wiele razy mówiłem, dla mnie po prostu y, strona graficzna jest bardzo ważna. No lubię, jak jest y, po prostu bardzo komiksowo, a tu jest bardzo komiksowo. Takie typowe y, komiksowe rysunki. Piękne, super. Komiks, komiks dość gruby. Już nie pamiętam, ale chyba ponad trzysta stron. Mamy Batmana, mamy Ra's al Ghula, Deathstroke'a. No i czytałem, że całkiem spoko historia, także, także będziemy się bawić. No fajna rzecz, fajna rzecz. O, tutaj już troszeczkę więcej tych dodatków. No troszeczkę więcej. Dobra, może może nie zdradzać. Dodatki sobie zobaczymy. Już parę razy mówiłem. Ja bym miał nawet ochotę zniszczyć sobie tego komiksa i po prostu wziąć, wyrwać parę stron, wyciąć. Można by było sobie fajne, fajną ścianę zrobić z, z okładkami. Jest parę takich, które by mnie interesowało. Tutaj już zapowiedzi. To i to wyszło, a tutaj Mroczny Kryzys. Co my tu mamy? Kwiecień, tak? I maj. O, naprawdę bardzo szybko. Kwiecień i maj mamy załatwiony Mroczny Kryzys. No i super. Lubię te, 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 te kryzysy. Eee, to fajna sprawa <laughs> jest, no. Po prostu. Eee, no to co, dzięki wielkie za oglądanie. Batman, Wojna Cieni, Superman, Syn Kal-Ela.
Liga Sprawiedliwości dzisiaj z nami była. Wolverine też się wstawił, żeby nie było. Hulk zrobił mały rozgardiaż, coś mi się wydaje. Jak Hulk, to i oczywiście She-Hulk musi być, no bo musi. Kolejny Batman. Coś bardziej prawdziwego, coś bardziej dla dorosłego czytelnika. Maus, jeszcze raz młody, dzięki wielkie za prezent. Green Lantern z kolekcji. Aquaman. No i na sam koniec, a właściwie na sam początek, Superman. Dobra, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że było wszystko w miarę dobrze widać. Mm. Za te przewrotki to sorki wielkie. Po prostu zawsze coś się dzieje. A jak wiecie, ja tam nie wiem, ja tego nie piszę żadnych skryptów. Nie wiem, szczególnie się nie przygotowuję, po prostu wyciągam komiksy z opakowania i pokazuję wam, jak wygląda. I tak samo tutaj <laughs> właśnie. O, dobra. Dzięki wielkie, do zobaczyska. Cześć i czołem.